Nie jest łatwo otworzyć orzech włoski, by nie zniszczyć łupinki, a przynajmniej jednej z części. Ale jest to możliwe. Zakładając, że prawdziwy podróżnik i odkrywca nieznanych lądów, a może nawet i odległych planet, powinien być cierpliwy i wiedzieć, kiedy poprosić dorosłych o pomoc. Sytuacja jest do ogarnięcia. Nasuwa się pytanie, co ma orzech wspólnego z podróżnikiem? I jest to dobre pytanie. Odpowiedź pojawi się dopiero po zjedzeniu orzecha, a u niektórych dopiero po regularnym spożywaniu. Encyklopedie i inne mądre informatory wspominają o dobroczynnym wpływie orzechów na polepszenie procesów myślowych oraz o łatwiejszej koncentracji. Po takim przydługim wstępie Ania zapytała, czy jest możliwe skoncentrować się do wielkości małego palca? Pan Piórko, szukając odpowiedzi, zajadał oczywiście orzechy, częstując również Anię. Pyszny smak orzechów łagodził oczekiwanie na odpowiedź. Łupiąc kolejne orzechy, udało im się uratować dwie łupinki w całości. Pan Piórko przy trzecim orzechu zauważył, że mały palec czteroletniej Ani miałby wystarczająco miejsca w połowie łupiny orzecha, czyli skoncentrowanie się do wielkości małego palca umożliwiłoby podróże w łupince. Należało najpierw zmierzyć długość małego palca Ani oraz szerokość łupinki. Zajadając orzechy, przygotowali modele swoich łodzi do wyprawy. Zamontowali maszty i żagle.
Im byli bardziej skoncentrowani, tym ich wielkość zaczynała osiągać długość małego palca Ani. Jeszcze kęs orzecha i zaczęli mieć wszystko w małym paluszku. Pan Piórko zawczasu rozłożył atlas z mapą Polski. Nie zdradzał ani swoich planów do końca. Ich wspólna podróż nad morze miała być niespodzianką. Łupinkowe łódki z żaglem ruszyły w stronę morza. Pomachali małymi rączkami przyglądającym się ze zdziwienia łabędziom. Wielki Wawel zniknął za zakrętem. Ania przesuwała łupinkę palcem po mapie, a im bardziej się skupiała, tym bardziej wyczuwała zapach morskiego powietrza i słyszała szum fal. Pan Piórko, zadowolony z działania orzechów, trzymał ster w ręku, prowadząc łódkę do celu. Ilość piasku budziła w nich potrzebę biegania w różne strony, czasami za sobą, czasami za wielkimi mewami. Zmęczeni, leżąc na plecach, bawili się w przesuwanie chmur i lepienie, oczywiście, bałwanów. W drodze powrotnej, kiedy koncentracja pana Piórko słabła i łódeczkę musiał przesuwać po mapie palcami, zamiast płynąć po Wiśle z nogami wspartymi o brzeg łupiny, zadawał sobie pytanie, na ile dieta orzechowa pomogła im w tej podróży. Odpowiedź miała wpłynąć na trasę kolejnej wyprawy.